Mamy rocznicę dziesięciu lat wstąpienia do Unii Europejskiej, więc naturalne jest, że pytamy, jaki jest bilans tego naszego członkostwa, ale chcieliśmy się dowiedzieć o tym, jak ludzie oceniają wpływ na swoje codzienne życie, a przy okazji zapytaliśmy o to i ludzi, i ekspertów, liderów opinii, o to, czy zmienia się nasza kultura obywatelska pod wpływem Unii.
Jeżeli chodzi o badania ilościowe, to tutaj grupa była bardzo szeroka, ponieważ musiała być reprezentatywna oczywiście i wynosiła tysiąc sto osiemnaście osób, jeśli dobrze pamiętam. Natomiast jeżeli chodzi o badania jakościowe, to tutaj były z kolei dwie metody wykorzystane. Jedna to była metoda wywiadu takiego pogłębionego, przeprowadzona na grupie trzydziestu osób, co jak na warunki nauk społecznych i tego typu badanie też jest dosyć sporą grupą. Natomiast jeżeli chodzi o grupę fokusową, to tutaj mieliśmy kilka takich podgrup społecznych i razem wzięło w tym udział osiemdziesiąt jeden osób.
Druga kwestia, chcieliśmy zobaczyć, czy zmienia się tożsamość Polaków, Dolnoślązaków, czy czujemy się coraz bardziej Europejczykami, a może mieszkańcami regionu.
W sondażu zapytano respondentów o to, co ma największy wpływ na ich tożsamość. Zdecydowana większość Dolnoślązaków definiuje siebie w oparciu o kraj pochodzenia. Blisko dwie trzecie mówi o sobie Polka-Polak. Mniejszą rangę dla respondentów ma rozróżnienie ze względu na miejsce zamieszkania. Na tożsamość europejską powołuje się niespełna piętnaście procent. Jeszcze mniej osób postrzega siebie głównie jako Dolnoślązaków. Reszta respondentów ma problem ze zdefiniowaniem swojej tożsamości.
Ludzie zaczynają, to się nie zdarza może jeszcze często, mówić w taki sposób, że Unia Europejska to my. Nie jacyś oni, którzy są daleko stąd, tylko że my, bo o tym trzeba pamiętać. Jeśli mówimy, że Unia Europejska robi coś złego albo nam się nie podoba, to tak naprawdę mówimy, że my sami robimy coś złego albo że się sami sobie nie za bardzo podobamy. Część ludzi zaczyna mieć tego świadomość i zaczyna się czuć elementem takim zespojonym z tą, z tą Unią Europejską. Część jeszcze nie.
Jak widzimy bilans obecności Polski w Unii Europejskiej? W badaniach przeważały pozytywne opinie. trzydzieści jeden procent twierdzi, że bilans jest zerowy. Więcej strat niż korzyści dostrzega niespełna piętnaście procent. Reszta nie ma sprecyzowanego stanowiska.
Moi rówieśnicy połowę swojego życia właśnie w tej Unii Europejskiej przeżywają. I to jest niewątpliwie dla nich plus, dla mnie plus, ponieważ możemy korzystać ze wszelkich swobód, chociażby rynku wewnętrznego, na przykład swoboda przemieszczania się, czy też skorzystać z takich programów stricte nastawionych na młodych ludzi, które mają zapobiec bezrobociu, zwiększyć właśnie tą mobilność młodych ludzi na rynku pracy, chociażby poprzez rozwój przedsiębiorczości, czy też przez korzystanie z różnych usług skierowanych na poprawę tego zaplecza naukowego wśród młodych ludzi. Tutaj mowa o Erasmusie na przykład, o wszelkiego rodzaju stażach.
Sporo osób nadal jest zainteresowanych wyjazdami. Sprawdzałyśmy sobie nawet statystykę naszej strony internetowej, którą prowadzimy tutaj w urzędzie. To jest około tysiąc dwieście wejść na stronę dziennie. Także myślę, że jest to dosyć spora liczba osób, które nadal poszukują takiej pracy.
Ankieterzy poprosili uczestników sondażu, aby doprecyzowali, jak oceniają wpływ Unii Europejskiej na stan naszej gospodarki. Trzy czwarte uważa ten wpływ za korzystny. Kolejnych trzynaście przecinek pięć procent jest odmiennego zdania. Dla niespełna dziewięciu procent integracja nie ma znaczenia.
Nie ma nic cenniejszego dla człowieka niż poczucie bezpieczeństwa. Poczucie bezpieczeństwa to nie mobilność, tylko zakorzenienie. Jasne, że, że, że każdy z nas dzisiaj musi mieć świadomość, że zmieni zawód, że być może trzeba będzie zmienić miejsce zamieszkania, no bo świat się zmienił. To jest wymóg pewien, ale nie możemy z tego wymogu zrobić najwyższej wartości.
Dolnoślązacy mieli możliwość oceny wpływu integracji także na przestrzeganie praw obywatelskich. Tu trzydzieści sześć procent ankietowanych zauważa przede wszystkim pozytywy. Niemal tyle samo nie dostrzega żadnego wpływu. Zdaniem ponad dziewiętnastu procent integracja miała złe konsekwencje dla przestrzegania praw obywatelskich w naszym kraju. Podobne pytanie zadano w przypadku polskiej polityki. Wpływ członkostwa w Unii Europejskiej uznaje za pozytywny ponad pięćdziesiąt procent respondentów. trzydzieści procent nie dostrzega żadnych zależności z obecnością w Unii Europejskiej. Blisko szesnaście procent sądzi, że na integracji europejskiej nasza rodzima polityka tylko ucierpiała.
Dalej jesteśmy bardzo podejrzliwi, mamy niski poziom zaufania społecznego i to jest widoczne chociażby w e, tak wyrażanych opiniach o tym, że środki unijne są dzielone na pewno niesprawiedliwie. Tak? Że po pierwsze nie jesteśmy o tym informowani, co nie jest prawdą, jesteśmy informowani. I po drugie, że nie jesteśmy informowani dlatego, że na pewno są źle podzielone. Jedyny pozytywny aspekt wynikający z tych konkretnie badań to jest wpływ na trzeci sektor. Rzeczywiście tutaj widać, że trzeci sektor rozwinął skrzydła, między innymi dzięki środkom unijnym.
Nieco inaczej wypada ocena wpływu na materialne warunki życia. Odsetek zadowolonych z integracji wzrasta do blisko sześćdziesięciu procent. Za to maleje do dwudziestu procent grupa tych, którzy mają obojętny stosunek. Negatywne strony obecności w Unii dostrzega trzynaście przecinek siedem procent.
W momencie, kiedy przystępowaliśmy do wspólnoty jako Polska, jako kraj, Głównie wyjeżdżaliśmy, czy tra- też trafiały do nas oferty pracy z krajów, które otworzyły dla nas swoje rynki. To były na przykład Wielka Brytania, to była na przykład Irlandia. Tam był głównie kierunek tych naszych wyjazdów. Cały czas bardzo popularnym rynkiem i ciągle mm, osoby mm, zainteresowane wyjazdem za granicę ciągle pytały o rynek niemiecki. Oczywiście rynek niemiecki przez dłuższy czas był dla nas zamknięty. Otworzył się w dwa tysiące jedenastym roku.
Jak obecność Polski w Unii wpłynęła na stan dróg i infrastruktury? sześćdziesiąt procent wystawia ocenę pozytywną. O braku wpływu mówi kolejnych blisko dwadzieścia osiem procent Dolnoślązaków. Negatywne skutki akcentuje co dziesiąty respondent. Zdaniem przeważającej liczby Dolnoślązaków w ciągu ostatniej dekady polska wieś się unowocześniła. Niespełna dziewięć procent nie widzi tu związków z wejściem do Unii Europejskiej, a zdaniem jedenastu procent na integracji z Unią wieś tylko straciła.
Przed akcesją Polski do Unii Europejskiej poziom poparcia dla tego procesu wśród polskich rolników wynosił zaledwie piętnaście procent. Dzisiaj ten odsetek jest bardzo wysoki, bo aż osiemdziesiąt trzy procent rolników postrzega procesy integracyjne jako korzystne dla Polski i dla swojej grupy zawodowej. Myślenie o wsi idzie bardziej w kierunku jej rozwoju wielofunkcyjnego i wieloaspektowego, co oznacza, że znaczenia nabiera nie tylko sektor rolny w rozwoju obszarów wiejskich, ale też inne gałęzie rozwoju gospodarki wiejskiej. I na wieś napływają nowe grupy społeczne, które w mniejszym lub większym stopniu partycypują w, z jednej strony w procesach rozwojowych, ale z drugiej strony powoduje to na nowo, konieczność na nowo układania pewnych stosunków społecznych.
Naukowców interesowały opinie Dolnoślązaków na temat alternatywnych scenariuszy wobec integracji Polski z Unią Europejską. Zapytali więc, jaki skutek przyniosłoby wystąpienie z Unii Europejskiej i brak sojuszy międzynarodowych. W tej kwestii zdania były podzielone. Niemal tyle samo osób oceniło ten wariant pozytywnie, jak i negatywnie. Kolejnych trzydzieści jeden procent wybrało odpowiedź bez znaczenia.
Część oczywiście to jest ten taki odsetek naszego społeczeństwa niezwykle konserwatywny, jest absolutnie przeciw. Mówią twardo, że to jest ciało obce nam narzucone, a większość, myślę, wykazuje takie zdroworozsądkowe podejście do tego, ma pewną świadomość tego, że i my również coś w tamtą stronę jesteśmy winni, że bardzo dobrze, że tą pomoc unijną w końcu na ogromną skalę dostajemy, ale mają też świadomość tego, że to jest taki system naczyń połączonych.
Jak Dolnoślązacy postrzegaliby inny wariant rozwoju sytuacji geopolitycznej, czyli na przykład wystąpienie z NATO i współpracę z Rosją? Ponad połowa ankietowanych uznaje taki scenariusz za zły, a tylko trzynaście przecinek siedem procent za dobry. Dla blisko jednej trzeciej uczestników badania taka sytuacja pozbawiona jest znaczenia.
Kryzys ukraińsko-rosyjski spowodował odwrócenie tendencji. Zaczęliśmy doceniać te strategiczne wybory dokonane w dwa tysiące trzecim, w dwa tysiące czternastym roku, bo widzimy alternatywę na przykładzie Ukrainy, prawda? Gdybyśmy nie skorzystali z tego geopolitycznego okienka, które się otwarło w osiemdziesiątym dziewiątym roku.
Wracamy na Dolny Śląsk. W kolejnych pytaniach ankieterzy pytali Dolnoślązaków o wpływ członkostwa w Unii Europejskiej na ich życie codzienne. Na przykład poproszono ich o ocenę religijności. Dla ponad połowy w tej sferze nic się nie zmieniło. W opinii trzynastu i siedem dziesiątych procent religijność spadła, jednak trzydzieści trzy i osiem dziesiątych procent twierdzi, że poziom naszego zaangażowania religijnego wzrósł.
Te badania tak naprawdę nie anali-, nie analizowały religijności per se, natomiast analizowały percepcję Dolnoślązaków na temat religijności i taką autodiagnozę, prawda? I w związku z tym to oczywiście nacechowane jest dużą dozą subiektywizmu. Ostrożnie podchodziłbym do wyników, szczególnie w przypadku tak delikatnych kwestii jak, jak religia.
Jaka nastąpiła zmiana w mentalności Polaków, gdy mowa o tolerancji wobec innych? Ponad połowa ankietowanych zauważa wzrost postaw tolerancyjnych. Blisko trzydzieści pięć procent żadnych zmian nie zauważa, a blisko co dziesiąty diagnozuje sytuację jako gorszą.
Dolnoślązacy nie są tacy hura optymistyczni albo obojętni wobec Unii. Znaleźli się również tacy, którzy powiedzieli, że Unia Europejska przyniosła więcej negatywów. I to zarówno jeśli chodzi o ich sytuację ekonomiczną, napływają pracowni-, tańsi pracownicy, akurat ci tańsi no nie napływają z Unii, ale takie jest postrzeganie. Napływają prądy ideowe, których nie chcemy, tak? Znaczy, czy nie chcą eurosceptycy. Poza tym, w związku z tym, że otwarte są granice, na pewno mogą napłynąć przestępcy. Dostrzegamy też taki syndrom, że jak myśmy weszli, to już się zamknijmy, bo każdy następny kandydat, każde następne państwo członkowskie sprawi, że my będziemy mieć mniej pieniędzy.
Czy nasza obecność w Unii Europejskiej wpłynęła na tak zwaną swobodę obyczajów? O to też zapytano mieszkańców regionu. sześćdziesiąt dwa procent dostrzega zmiany w obyczajowości, blisko trzydzieści procent żadnych różnic w porównaniu z okresem przedakcesyjnym nie dostrzega, a prawie osiem procent sądzi, że jesteśmy mniej swobodni obyczajowo. Jak dekada w Unii Europejskiej wpłynęła na jakość więzi międzyludzkich? Ponad połowa respondentów w ogóle nie dostrzega takiej zależności, dwadzieścia osiem procent uważa, że zmiany zaszły na lepsze. Tylko co piąty respondent wpływ członkostwa w Unii na jakość relacji międzyludzkich ocenia krytycznie.
Jesteśmy bardziej otwarci. Na pewno korzystają niesamowicie młode pokolenia, dla których już nie istnieje problem granic. Także otwartość europejska i ta mobilność i to, że wszystko jest na wyciągnięcie ręki, każde marzenie i każdy kraj, każde studia jest super. Ale z drugiej strony, no to taki znak czasu, że w tym optymizmie nie zauważamy, jak bardzo jesteśmy skoncentrowani na sobie. No bo to są nasze kariery indywidualne, to są nasze decyzje, nasze podróże, a jednak no, zostawiamy bliskich, zostawiamy starych rodziców, albo zostawiamy partnera, albo zostawiamy na jakiś czas dzieci. No i to już jest poważna sprawa.